Już mówiłem tutaj kiedyś i dziękowałem tym wszystkim, którzy stanęli na posterunkach i samorzutnie podjęli pracę. Już mówiłem, jakże wielkim, jakże olbrzymim dla nas wszystkich obywateli szczęściem jest, że pracownicy radia tak ofiarnie pracują i że mamy możliwość tego kontaktu, bo przecież to żywe słowo, ten bezpośredni kontakt z miejsca, gdzie zbierają się nici życia, gdzie zbierają się informacje wszystkie, jakże ważkim jest czynnikiem, jakże on ułatwia na pewno wszystkim przetrwanie, jakże dopomaga do organizacji, do spełniania obowiązków. To też te słowa marszałka, w których mówi, że walkę należy prowadzić na wszystkich odcinkach bez wytchnienia i z wiarą w końcowe zwycięstwo. Tak jest. I my, wszystko jedno w jakim znaczeniu, w jakich warunkach, czy zamiatając ulicę, czy organizując życie, czy organizując aprowizację, czy wykonywując swoje codzienne obowiązki pokojowe, obojętne. Każdy pracując, każdy z nas spełniając swoje obowiązki, istotnie uporczywie walczy, bo na pewno w warunkach, jakie są wytworzone, nie jest łatwo i najprostszy obowiązek spełniać. A jednak musimy go spełniać i będziemy go spełniać i będziemy wykonywać to wszystko, czego chwila dzisiejsza od nas wymaga. Mamy do zanotowania niestety i ofiary dnia dzisiejszego. Granat nieprzyjacielski uderzył, w których mieści się zespół ochotników i zanim zdołali wyjść, czterech z nich zabił, czterech ranił. Na posterunku również od kuli lotnika niemieckiego zginął komendant OPL bloku przy ulicy Krasińskiego, świętej pamięci Rościsław Tychylna, zajęty gaszeniem pożaru od bolającej zrzuconej z innego samolotu. Wiele mamy ofiar, nie mam możliwości ich wymieniać, ale stwierdzić muszę, że w stosunku do tego natężenia walki ze strony niemieckiej, w stosunku do wysiłku niewątpliwie dokonać on musi, aby bombardować tak miasto, jak to dzisiaj czynił, to nie są takie wielkie ofiary. To nie są tak liczne, tak samo jak wielokrotnie mówiłem, że w stosunku do tych strąconych samolotów, do tego wysiłku niemieckiego, te ofiary nasze, choć bolesne dla nas, choć łzy cisną się do oczu, gdy się o nich mówi, to w stosunku do 1 300 000 są znikome.
Nikt przecież nie łudził się z nas, aby na wojnie nie było ofiar. Nikt z nas nie łudził się, aby nie było bombardowania. Nikt z nas się nie łudził, aby bombami miast nie obrzucano. Boć nie mamy do czynienia z rycerskim narodem, boć nie mamy do czynienia z kulturalnym narodem, tylko z barbarzyńcą, który nie zachowuje żadnych praw międzynarodowych, który bombarduje miasto, cywilną ludność, otwarte miasto, który bombarduje ambasady zagraniczne i legacje zagraniczne w Warszawie, który nie liczy się z niczym, niszczy szpitale, uderza specjalnie w bloki robotnicze. To na pewno robotnik polski dobrze sobie zapamięta, że tak jak pierwszej nocy zbombardowano domy robotnicze na Kole, tak i potem na Grochowie, tak potem ciągle. Tak jakby umyślnie, mimo tego, co się mówi w komunikatach niemieckich, bombarduje się ludność robotniczą, bombarduje się ludność cywilną, niewinną, bombarduje się międzynarodowe instytucje, którymi są ambasady i poselstwa. To są metody walki, ale tego rodzaju metody spotkają się z odprawą. Czas dla nas pracuje, jak pisał w odezwie dzisiejszej, w rozkazie przytoczonym w odezwie pana generała Rumla, naczelny wódz marszałek Śmigulec. Czas pracuje dla nas, środki wroga topnieją. I dlatego my wszyscy, którzy przecież wiedzieliśmy, co na wojnie będzie, wiedzieliśmy, że będą bombardowane szały, wiedzieliśmy, że będą ofiary, trupy i ranni. Nie to jest ważne. Ważne jest to, że Polska musi zwyciężyć, że musi nawałę niemiecką zgnieść, że musi stworzyć warunki dla przyszłych pokoleń Polski. My wiemy, że wojsko nasze ile razy w polu spotka się z nieprzyjacielem, to musi być zwycięskim. Na kulę to oczywiście nie mamy tej rady, bo tych metod nie stosujemy, bo nie jesteśmy barbarzyńcami. Ale gdy w polu znajdzie się żołnierz, to tam sukcesy odnosi. I dzisiaj wiemy, że przeciw natarciem na Grochowie zdobyto niemal cały, wzięto do niewoli niemal cały niemiecki, 6 oficerów pod pułkownikiem na czele 23 Pułku Piechoty.
Wiemy, że od Ząbek odparto Niemców. Wiemy, że posuwano się naprzód w szeregu kierunków. Wiemy, że tam wszędzie, gdzie żołnierz ma możliwość w polu bić się otwartym nieprzyjacielem, tam wszędzie zwycięża. I skończyć się musi lotnictwo niemieckie, skończą się metody walczenia zza płotu. Żołnierz nasz wtedy wroga pobić musi. Obywatele, dzisiaj, gdy na pewno nie jeden z was pod wpływem bombardowania, pod wpływem huku może rozmyśla nad tą sytuacją, uświadomić sobie musi, że to jest wojna, że tak być musi na wojnie, że przecież znamy w historii wypadki, gdzie miasta latami były oblężone i broniły się przed wrogiem i w końcu zwyciężały. Ale my nie tylko bronić się musimy. My, jak wskazałem na przykładzie choćby dzisiejszym, my ciągle duchem ofensywy jesteśmy przepojeni i naprzód będziemy iść, gdy warunki obiektywne na to pozwolą. Obywatele, przyzwyczaimy się do bombardowania. Przyzwyczaimy się do tego, że będziemy normalnie pracować, będziemy normalnie sprzątać, będziemy normalnie ratować nasze mienie przed zagładą bomb czy pocisków nieprzyjacielskich. Będziemy... To też wiem i wierzę, że ani na chwilę duch Warszawy się nie osłabi. I tak jak duch ochotników warszawskich nie osłabł ani na chwilę, przeciwnie, wzmaga się i wzmacnia. Wola pomszczenia krzywd i cierpień naszych braci prowadzić będzie naprzód ochotników Warszawy. I wiem z ust miarodajnych czynników wojskowych, że wszystkie oddziały z naszych ochotników, którzy już tam zostali wcieleni, są wyjątkowo zadowoleni, że duch ofensywny, że duch ludu warszawskiego oddziaływuje i na innych, udziela się i innym, i ten duch jest duchem naszej armii. To też, obywatele, i jutro będą nas bombardować, i w nocy nas będą bombardować, i wszelkie jakieś zapowiedzi o tym, że nas nie będą przez tyle godzin bombardować, są nic nie warte, bo bombardują, bo nie ma słowa, bo nie ma honoru dla Niemca, bo to jest bandycka metoda walki z nami. To też, obywatele, będziemy wszystko robić, co do nas należy. Wytrwamy, przetrwamy, zwyciężymy.